Siemano, jestem Danu. No witam was w kolejnym let's playu, no w którym no razem z Dexem przyszliśmy na Smoka Lodowego. No oczywiście polecam jego kanał, link do jego kanału znajdziecie w opisie filmiku. No tutaj wejdziemy i dobijemy smoka. To na chwilę przerwę. No już bijemy lodowego. Wybraliśmy się nawet dobrym składem. Z dojściem było bez problemu. Do postumentów nie robiliśmy, bo Dexa zasponsorował kluczyk. O, bufa dostałem nawet. Jak wejdzie braczka w pierwszej rundzie, będzie dobrze. No, weszła. Jak się ma dobry sposób bicia smoka lodowego, no to bez problemu da się go ubić. Ogólnie no to postanowiłem znowu zacząć nagrywać z głosem. No kupiłem trochę lepszy mikrofon. Jakość nagrania będzie trochę lepsza. No myślę, że wam to się spodoba. No jeden krytyk już był. Jakby były korzenie jeszcze aura, to bosik lajcik by był. Ogólnie na tym lodowym chyba jeszcze jest brutal na tym mośku, ale no nie mam pewności, czy to on. No coś znajomy wygląd postaci. Nie wiem w ogóle, czemu ja go nie palę. No ładny krytyk za 8K. No jednak brutal jest na filmiku. Tego trochę podpalimy.
Już myślałem, że ukaże, ale... No chyba będzie 100% spod... No nie, już myślałem. Za wyprawę trzeba podziękować. Teraz odwieczne pytanie, czy coś dropło. No oczywiście, że nic nie dropło jak zwykle. No to chyba na tyle w tym let's playu. Więc zachęcam do subowania mojego kanału, łapkowania filmików. Trzymajcie się i cześć.